No i wszystko.
No i zacząłem.
Dobra.
Okej.
Też odpalony.
Krótki streamek rozgrywkowy, tak. Bo trzeba wrócić do formy po zdobyciu pracy. Praca psuje marzenia ludziom. Od kiedy mam pracę, nie mam czasu na streamowanie.
Oh yeah, welcome. Dobra, o, to ja od ostatniego czasu zdobyliśmy kiścień i jojo. Muszkiet mam, ostry kościany miecz, srebrny kilof. Jaki plan na dzisiaj mamy?
Yy, plan na dzisiaj. Zabić bossa jakiegoś. Plox. Ty masz platyny zbroję, co nie?
Mówię, ta... Nie, srebrny. Srebrny mam.
A więc tak, tym Denzim. E, co my chcemy zrobić? Chcemy zabić King Slime'a, co nie?
Ta. To jest priorytet w dzisiejszym streamie.
Mm, czyli potrzebujemy tak, rubinek, o, mamy przywoływacz rubiki oczka. Potrzebujemy platynę, której mamy sporo. Żel i rubin. Z rubinu i platyny zrobimy koronę.
No.
Jakbyś dał radę, co nie? W sensie, wiesz, nie mówię, że musisz, ale mógłbyś pójść na dżunglę i spróbować sobie, bo sobie przypomniałem, zrobić ten mieczyk taki był.
Nie dam.
Y, coś tam z trawą. Był taki mieczyk i on był chyba mocny właśnie. To musiałbyś na dżungli poszukać te itemy.
Zajebiście. A mamy gdzieś dżunglę? Bo nie pamiętam, chyba nie mamy dżungli.
Tak, dżungla jest, tylko e, e, chyba na prawo.
Gdzie? Dobra.
<laughs> Wiesz.
Zaraz podejdę tam.
Dobra.
Pamiętam, że tam było ten. Corruption to na pewno. Za często streamujemy, żebyśmy, żebym wiedział o takich rzeczach. Ty, ty jojo jest mocne.
Ta, streamujemy fest często, no.
Dzisiaj bez śmierci, nie? To jest też jeden z naszych celi, jaki sobie powinniśmy postawić dzisiaj.
Nie. Nie.
<laughs>
Ja jestem realistą. Ja po prostu dzisiaj sobie pogram. Spróbuję coś zrobić. Zaraz muszę, muszę iść na corruption.
Ma to sens.
Ale za każdą śmierć na przykład odmówię sobie łyka piwa.
Ale ci przeciwnicy teraz wydają się łatwi. Dobra, ja marnuję czas na bicie jakichś frajerów.
Wiesz, to są podstawowi przeciwnicy.
Cicho bądź, daj mi się nabawić, nacieszyć życiem. <laughs> Szybka wyjebka i solsy.
Ale co my musimy zrobić?
Dobra, <laughs> przekonał. Ja już mam i tak gotowe trzy filmy na YouTube. Znaczy, dzisiaj już jest jeden, mam gotowe dwa następne.
Okej, dobra, pierwsza wyjebka.
Na jutro i pojutrze. Let's go, to nie ja! Oni gonią mnie.
Dobra, bo ja do czegoś coś tam chciałem powoli zmierzać.
U, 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 u.
A. Że... Dobra, czemu oni się stali nagle tacy silni?
No ja, ja stwierdzam, że Dark Souls jeden jest łatwiejsza od tej Terrarii na hardkorze.
Ja nadal czekam na twojego streama z Undertale'a.
<laughs> No to se jeszcze poczeka. Czemu to nie ma leveli? Ja już bym miał setny, jakbym tak expił na nich.
Jakbyś miał tracić jeszcze expa po śmierci, to byś miał kurwa dalej pierwszy. Nie?
Ale gwiazdek ci nazbieram po drodze w ogóle.
No chociaż tyle. Chociaż lepiej byłoby, jakbyś mi pomógł po prostu dojść do corruption.
Dasz sobie radę. Kurwa.
No ty widziałeś, jak ja z łuku strzelam?
<laughs> Nie, ale już się nie mogę doczekać, jak to zobaczę.
Mm. Dzisiaj na razie jest w miarę, w miarę skutecznie.
Ja pierdolę. Ale teraz ci pomogę tam dojść.
No to ja czekam po drodze. Chodźmy, zróbmy dzisiaj po prostu fast slime i do domu.
Dobra. Czekaj, ja muszę na chwilę do domu wrócić. Dobra.
Nie zawsze ja pie...
<laughs> Panowie w sukurs.
Czego to ja...
Ej, co to jest? Czerwona wiewiórka. Idę ją zabić.
Dobra. Ty no, zbroję jakąś mamy.
E, mam coś dla ciebie chyba. Trzymaj.
Zajebiście, mam szybkość poruszania się plus dwa takie, więc sobie użyję. Skupmy się.
Dobra.
Co i jak robimy tu.
No idziemy do corruption się zaprowadzić, nie?
Okej.
Żebyś stworzył to, a ja próbuję się dostać z corruption na
Dżunglę.
dżungla. Tak, brakowało mi słowa przez chwilę.
Ja mam mapkę, to ja szybko sprawdzę, czy ja byłem na dżungli. Nie byłem na dżungli. Czyli nie powiem ci, w którą stronę jest dżungla. Ale wydaje mi się, że dżungla jest w stronę tam, gdzie idziemy.
W lewo chyba też nie ma dżungli, bo ja w lewo trochę byłem, patrzyłem na mapę teraz i nie widzę nic.
A to zakładajmy, że jest w stronę prawą.
Masakra. Seba grał solo w Apexa i był w top trzy.
Mm. Seba to jest, wiesz, inny temat. I tak jest słaby. Top trzy. Pewnie było trzech graczy.
Nie ufam, <laughs> tak, pewnie było tak, bo nie, nie ufam mu, że, że tak mu wyszło.
No.
Pewnie z kimś grał, dobrał sobie kogoś i tyle.
Mm.
Oszukista.
I Seba był top trzy, a ten, którego sobie dobrał, był top jeden, co nie?
E,
Mm. Nie wiem w sumie, jak działa Apex. Dobra. Chodźmy. No! <clears throat> Poczekaj tam na mnie.
spoko. Nawet mogę wrócić po ciebie, mamy czas. <laughs> Znaczy nie mamy czasu.
Mamy. Nie mamy czasu właśnie, wiesz? Lecimy. Ty wiesz, że ty jesteś szybki?
<laughs> Ja właśnie czekam na ciebie.
To tak, zbudujemy inną platformę na slime'a i będziemy się w miarę próbować bronić od niego.
No przydałoby się, bo on jak skacze, to czasami jest problemem.
Tak, dlatego zbudujemy wyższą platformę, taką, że on nie będzie mógł się dostać i damy linę, tak żeby my się będziemy mogli po linie wspinać. Ho, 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 w dół.
Znaczy w dół to ty sam serać. E, Marcin, wiesz co to jest Calamity Mode?
Wiem.
Ktoś poleca, żeby grać jak w dwójkę gramy.
Na Calamity nie dalibyśmy rady.
A to jest jeszcze trudniejsze?
No.
A, no to ten, to jak skończymy hardcora, to idziemy na Calamity. Ja nie skomentujesz tego, myślałem, że w jakiś fajny sposób to zrobisz.
Nie, nie, ja bardzo chętny jestem, więc ja...
No i dobra, no to mamy ugadane, no to możesz tu wrócić za jakieś pół roku, jak skończymy. <laughs> Ej, tu jest zima, a nie kurde dżungla.
Pół roku. Za zimą jest dżungla.
Dobra.
E, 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 e.
A daleko poszedłeś ty, te mosty długie twoje są.
No akurat w tą stronę trochę się bujnąłem, bo ja chciałem znaleźć sobie tą mm, Świątynię do tego, do szkieleta, co nie?
Pustynia.
Będę szedł tam w twoją stronę.
Ja już jestem na corruption zaraz za tym, zaraz za zimą.
Okej. Mm, tak, ten, to co ty potrzebujesz sobie stworzyć, to się tam nazywało Blade of Grass, coś takiego, co nie?
Mhm, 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 mhm. Umrę.
Nie umieraj.
Umrę, umrę.
Zabuduj się.
To by nic nie dało. On był pierwszy w kulach.
Dobra, umarłem.
<laughs>
Chciałem się zabudować, ale to nic nie dało.
Mówiłem, że on był pierwszy w kulach.
No, no wiem, wiem. To wiesz co, ja się zajmę już budową tej platformy lepszej, co nie?
No kurde, ile tu jest tych żeraczy dusz. Au.
O, jak tam ci poszło?
Dobrze mi poszło.
Zdobyłeś?
Zdobyłem... Z... Nie.
O Jezu.
O kur... O. Pewnie Marcin postawił ten klocek, ale tak go szanuję za to, że on mi uratował teraz dupę.
Co tam się stało?
Ja, ja jestem wojem, a Marcin jest magiem.
<clears throat> Magiem. Oczywiście ja jestem magiem, aktualnie bardziej gram jako ranger, co nie?
Bogaty jestem.
To, to, taki mag ze mnie.
No bo nie masz jeszcze rzeczy.
No nie mam. Meteoryt mi najbardziej byłby potrzebny, a żeby zdobyć meteoryt, to musimy zabić trzeciego bossa w sumie. A zanim zabijemy trzeciego bossa, to musimy najpierw uporać się z pierwszym.
Da.
Ale powiem ci, wiesz co? Ja jestem gotowy na tego bossa. Ja jestem kurwa gotowy.
Mentalnie na pewno nie jestem gotowy.
Ja myślę, żebyśmy go teraz łatwo zrobili. Jest wartościowo, tak mi się wydaje.
O kurwa! Jak oni mi walną czasami za tyle H P, to...
A, dobra.
Buduj, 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 buduj. Dobra, jestem dobrym graczem. Czy to nawet nie wygląda, żebyś tu był?
No jest sobie sztamper. A gdzie ty jesteś? Bo tam już u mnie nie było.
Za... No to mówiłeś, że tutaj jest przecież ten...
Powiedziałem, że pięćdziesiąt procent że jest tam. Bo drugie pięćdziesiąt procent było na to, że jest w drugą stronę.
<laughs> Jaki człowiek. Dobra.
Dobra, chodź na bossa.
Oszukałeś mnie. I zmarnowałem dwadzieścia trzy minuty w sumie, żeby tam iść.
Nie, zajebiście, zajebiście jest, patrz.
dwadzieścia cztery.
Teraz pokonamy slime'a. Będziemy mieli mounta.
<laughs>
I wszystko pójdzie. Dobra, pa. Ja go wyzywam.
Gdzie on jest w ogóle?
Ja, idzie do nas, dobra. Tam jest.
Gdzie on jest?
Tam.
A. A nie ten przycisk.
Pa, jaki łatwy. O kur... Dobra, przeżyj, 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 pół minuty. Uciekaj od niego czy coś.
O.
Ale te slajmy też cię biją, ale przeżyj.
Ej, kurde, zgubiłem potki.
Bylebyś przeżył. Czy nie wziąłeś potek?
Wziąłem, wziąłem, tylko po prostu schowałem je przypadkiem.
Dobra. <clears throat> Okej. Pamiętaj, że H, co nie? Ja pierdolę.
To się wytnie.
<clears throat> Dawno nie graliśmy.
Tak, nie graliśmy dwadzieścia coś dni. Zamiast mi powiedzieć, ej dobra, na trzy startujemy, to on go wyciągnął. Ja musiałem wtedy łuk wyekwipować. <laughs> Potek nie wyekwipowałem na pasek.
No ale po co ci potki na pasku, skoro możesz kliknąć H? Schowam go sobie na później.
Ja idę do tego... Pamiętasz, yy, jak tam Yy, wylew, czekaj. Yy, t, t, jak się nazywa to lata?
Wylew. Zlew.
Co lata? A, wróżka, wróżka, wróżka.
To lata?
Idę do niej.
Ale ja nie pamiętam, gdzie on... Ale ona pewnie znikła.
Ale ja pamiętam.
Ale ona pewnie znikła.
Ale pewnie jest tam to, co było przecież, nie?
No pewnie tak.
No to idę tam.
Jeśli przez przypadek tego nie odkryliśmy.
Nie, bo to było do góry. A my szliśmy tylko w dół.
A my poszliśmy w dół.
Ta.
My spadamy na samo dno.
<laughs> Podsumowanie, kurwa.
<laughs> Kurwa.
Podsum- <laughs> Podsumowanie naszych streamów. Okej, dobra. Y... No i y, jeszcze raz, bo kurwa przycisk mi nie działał. <laughs> No jest szansa, żeby razem zagrać, ale musiałbyś się jakby przygotować na to, jak często gramy, nasz styl grania, bo jest zajebisty. No, na, my jesteśmy raz na ruski rok i kiedyś coś tam można pomyśleć. Żebyś ty zobaczył, ja, jacy jesteśmy dobrzy w Isaaca na przykład.
Ja pierdolę, nietoperz mnie zabije.
Jezu, ale ja tęskniłem za tym, za tą terrarią. Ja tutaj tak mordę cieszę, jak gram.
Ja to cierpię psychicznie jak... No nie!
<laughs> Robert nie żyje. Marcin, Robert. Jeden chuj. Dobra.
Złe wieści są takie, że nie znalazłem żadnego serduszka. Dobrych wieści nie ma.
Dobra, a ja doszedłem do tego miejsca, gdzie jest...
Kurwa. O, to są dobre wieści, no.
<laughs> Ty, wpadłem na fajny pomysł.
To co? Dawaj.
Co ty na to, że jak nie będziemy sobie już tak radzić z jakimś bossem totalnie w dwójkę, to jakiś widz, jakiś widz do, d-, wtedy do nas dołączy, ale nie na zasadzie, że wejdzie sobie na kurwa konto, gdzie jest giga koksem, tylko z tego, co mamy, ta.
Mhm. To wtedy zapraszać widzów z jakiegoś swojego konta. Tylko coś mu tam damy, żeby nam pomógł.
I to jest dobry pomysł, o, w taki sposób będziesz mógł do nas dołączyć.
Okej. Okej, to jest zaj-, to jest zajebiste.
O, ale ja to mam łeb.
No. Ej, to coś takiego to ja bym nawet sam nie wymyślił, no.
No.
Ty, a byliśmy w tym domku zatopionym?
W jakim domku zatopionym?
No tym tutaj zaraz obok.
Nie wiem, musiałbym zobaczyć, gdzie ty jesteś, czekaj. E, tam jest domek?
No widzę jakieś drzwi.
A, to byliśmy, tam się światło świeci ponoć.
Nie zauważyłem slajma.
Dostałem tipa, żeby na slime ogarnąć sobie granaty. W sumie ja mam bomby. Widzę, trenowałeś coś z tego łuku.
No...
<laughs>
Można tak powiedzieć. Coś wychodzi. Czekaj, ty tam się dalej kopiesz?
No, znaczy nie, ja to, to jest jaskinia, którą znalazłem.
Ty, bo tak powiedziałeś o tym trenowaniu z tego łuku, co nie, a ja wystrzeliłem siedem strzałów w ścianę przed sobą.
<laughs> Właśnie o tym mówiłem, że trenowałeś coś. Tylko nie zgiń.
To moje życie i sam będę o nim decydował. Kur... A, to zgadywanie się będzie trudne.
No, zgrywanie się będzie trudne.
My we dwójkę mamy wielki problem z tym. No.
No, w dwójkę.
Powiedziałem w dwójkę.
Usłyszałem w trójkę.
Nie, we dwójkę.
Ja usłyszałem w trójkę.
To źle usłyszałeś.
Ale ty mi będziesz mawiał, co ja usłyszałem, chłopie.
A ty mi będziesz mówił, co ja powiedziałem, ja pierdolę, znowu zginąłem. Znaczy tak poza tym, miałeś kiedyś coś takiego, że po wypiciu kawy bardziej senny się stawałeś?
Po energolach tak miałem, a kawy... Kawę zawsze piłem tylko u babci, jak jeszcze żyła i... Tak to mało piję kawy, jak już to jakieś cappuccino.
Bo ja ostatnio właśnie przez kilka dni w pracy mam tak, że sobie siedzę w pracy, co nie, tam robię swoją robotę i taki, no czuję się po prostu zmęczony. Ale to jest takie zwykłe czucie się zmęczonym.
Często jest tak, jak zmieniasz sobie rytm dobowy na inny.
No tak, ale słuchaj, czuję się po prostu zmęczonym i myśl-, pomyślałem sobie, a dobra, to sobie strzelę kawkę. No i piję jedną kawę, przez chwilę dostaję zastrzyk energii, co nie? Później znowu wraca do bycia zmęczonym. No to pomyślałem sobie, to wypiję sobie jeszcze jedną. I po tym jak wypiłem tą jeszcze jedną, to już nagle stałem się jeszcze bardziej zmęczony, bez tego zastrzyku energii. To pomyślałem sobie, dobra, to wypiję jeszcze trzecią. I jak wypiłem już tą <laughs> trzecią, to wtedy nagle mi się oczy zaczęły zamykać, co nie? I myślałem, że siedząc po prostu w pracy, nagle walnę i zacznę spać.
Nie wiem, ja na przykład kiedyś lubiałem sobie napić się monsterka i iść spać, nie? Z kawą tak nie miałem.
Mhm. Nie no wiesz, do, do wielu rzeczy się człowiek przyzwyczaja jakby, co nie?
Ja na przykład dalej nie mogę się przyzwyczaić do tego, jacy, jacy dobrzy jesteśmy.
No, oczywiście, że nie mogę. Robak mnie bije. Dla ciebie.
Pamiętaj, im więcej rzeczy robimy, w sensie im większy progres, tym częściej giniemy. Więc jeżeli nie będziemy robić progresu, to nie będziemy ginąć.
Nie, to tak nie działa. My przez ostatnie wszystkie live'y nie zrobiliśmy żadnego progresu, a ciągle właśnie ginęliśmy.
Jesteś w połowie tego, co ja doszedłem.
O chłopie, to tam będzie dżungla na pewno. Wiesz co? Nawet bym się pokusił, że tu praktycznie wchodzę na dżunglę.
Wchodzi na dżunglę. Nie wiem, co to miało na celu, ale w mojej głowie brzmiało to zajebiście.
Nie wiem.
Ja no, słyszę jakieś robale, nie muzykę z Cave'a. Muzyka z Cave'a też jest. Kurwa, jest, mam! A, a, to są te robale, dobra. Pa, ja mam te, te mrówki znalazłem. O, no tu. Dobrze.
Bo chodzę sobie po podziemiach, co nie? No i zobaczyłem, że o, jest slime. No i się go trochę przestraszyłem, bo nie chciałem się bić. I przeszedłem akurat kroczek ten, dalej w panice i wbiłem się na przycisk, który spuścił mi kurwa kamień na łeb.
O, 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 o!
O, zajebiście, tobie też idzie.
Sorry. Ogólnie my mieliśmy więcej H P, ale zmieniliśmy postacie, żeby zmienić sobie z najtrudniejszego poziomu trudności na mniejszy, żeby tylko pieniądze nam wypadały.
Poziom trudu. No, mniej więcej jakoś tak. Bo tak to już by... To, to nie miało sensu. Odczuliśmy.
Psycha tak siadła, że masakra. Ja mam śmieszny pomysł.
Mhm. No, strzelanie z łuku.
Let's go!
Ej, kurwa, nienawidzę cię.
Wyliczone wszystko.
Dobra, co jest potrzebne?
<laughs> Stinger.
Okej, czyli pszczółki musimy robić.
Ta, żądło.
Ile tych... tych?
dwanaście. Jungle, Jungle Sports też.
Okej, to będzie trudne.
Ale piętnaście. Trzy liany.
Ty w sumie z Jungle Sporsów ja sobie mogę zrobić zbroję na maga, bo chyba była fajna. Czemu ty kopiesz zamiast postawić bloczka?
Graj, nie pierdol. Zginiesz zaraz, jak będziesz tak nie uważał na siebie. Ale mnie wkurwia skakanie w tej grze czasami. Dobra.
Mm, skrzynka.
Nią.
I są pszczółki.
<laughs> Mamy downa, nie możemy zejść.
Nie możemy wykopać bloczku.
Co jest?
A, bo drzewo.
Już mi się nie podoba to miejsce. E, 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 jestem zatruty.
E! Eee, szerszeń, szerszeń, no.
O, plus dwa do obrony, ale fajnie.
No.
Zwiększa szybkość poruszania się o dziesięć procent. <laughs>
Wiem, ja to chciałem mocno.
A, okej. Okay. To później.
Trzeba te szerszenie pozabijać.
Mhm.
Powodzenia.
Jak ja mam to pokonać, jak to bije za czterdzieści siedem i jeszcze zatruwa?
I to z daleka, no. I to z daleka.
A jestem wojem.
Nie można do tego podejść. Wiesz co, możemy się kopać na przykład. I nie pozwalać temu do siebie dojść. I jak znajdziemy coś ciekawego, to wtedy się wynurzymy i to skapniemy.
Nie, nie!
Uważaj tam.
W ogóle muszę zacząć robić, jak są te skróty mecz, meczów. Debil. Skróty moi...
Debil.
Kurwa, naszych.
No.
<laughs> Naszych streamków. To muszę robić licznik śmierci.
Eee, ty potrafisz do tylu liczyć?
Pierdalaj.
<laughs> To bardziej chodziło o to, że my po prostu się co chwilę wypierdalamy.
To...
No i do tego, że jesteś słaby z mapy.
Nie jestem słaby z was.
Ja pie... Nie.
Ty jesteś słaby w Terrarii. Pomyśl sobie, że my byśmy, kurde, teraz mieli iść po swoje rzeczy tam. Znaczy po twoje.
Nie, nie, to, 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 słuchaj, ja bym się poddał dziesięć razy i to jakbyśmy byli na powierzchni, co nie?
<clears throat> Uwaga, wszystkie oczy na mnie teraz. Pato się się dzieje tutaj. Ała.
To.
Pa jak lecę. Pato. Nie tędy. Denzi, gdzie ty idziesz? Kurwa, Maciek, jestem upośledzony.
Dobra, Denzi, proponuję, że ja pójdę się przejść i zrobić jeszcze jedną przywoływajkę na slajma. Korzystamy z tego, co zdołaliśmy zdobyć. Czyli w sumie to praktycznie nic. Ale skorzystamy z bomb.
Nie no, w Undertale'a to ty, Michałku, jesteś najlepszy. Najlepszy gracz, jakiego widziałem. Nie ma go.
Jak nie ma go? Był przecież.
Nie ma go.
Jak nie ma?
Nie ma.
Jak nie ma?
No nie ma.
Jak nie ma?
No nie ma.
Jak nie ma?
Uh-uh.
<laughs> Co ty gadasz?
Aha. Ja wiem.
Na nogach. Sam jesteś na nogach, zamknij ryj.
Na nogach.
<laughs> Na nogach samochodu.
<laughs> Na nogach na rower samochodem.
<laughs> Nie chce mi się.
Poukładasz wtedy?
Popytowi się to bardziej przyda niż...
Ja mam też taką, wiesz?
Nie zmienia faktu, że mam rację.
Już? Skończyłeś swoje swody wywody?
<laughs> Nie, z wody jeszcze nie.
Gdzie jest burgera? Dobra.
Dobra, patrzę się tam, czy idzie.
Mamy go. Gdzieś, gdzie on jest? Idzie, dobra. Zlatuje, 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 zlatuje. Siedźmy. Ja pierdolę, jak on bije. E, dobra, straciłem wszystkie potki, e, bo jestem gównem i spadłem, ale musisz przeżyć, okej?
Chill.
Chciałem zeskoczyć na niego w dół, żebyśmy się oddzielili i odbiec w drugą stronę. Ale się zablokowałem o slime'a, bo dostałem damage.
Robiłem go na łeb, ale mam trzysta I Q.
Dobra, jeszcze pięć sekund, pięć sekund i będzie zajebiście.
Chillera ja na razie, chillera jak na razie.
Okej. Jesteś tu?
Zdupcam!
Ile masz hapsa?
Całe fulla mam.
A, no luzie.
A. Biję go na łeb.
Dobra, ty, on jest, on jest do jebnięcia. E, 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 uciekaj, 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 ty uciekaj, uciekaj.
Hasło, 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 hasło. Hasło, hasło.
Potki u wicha.
Użyłem. Jakimś cudem. I nie dostałem życia.
Zaraz przydałoby się go przeskoczyć i zawrócić w drugą stronę, zacząć biec.
Jako... Dobra.
On się fokusuje na mnie.
O kurwa, ile to jest slime'ów.
Podbiegnij trochę w moją stronę, żebyś go ściągnął na siebie.
Już.
Ściągnij.
Idę. Czekaj. Fuck.
Gonicie? Będzie cię gonił, dobra.
Nie wiem.
Tak, będzie cię gonił, okej.
Ta. O kur... No nie.
Dobra, jesteśmy gównem. Wow. Dobra.
And when if you close your eyes. Kurwa.
<laughs> Pięknie zaśpiewane.
<laughs>
Ja poniszczę ten groby w tym czasie jeszcze, okej? Okay? No ale ja ich więcej stworzę.
Co to? Mistyczny kwiat. A, dobra.
Co zdobyłeś? Co zdobyłeś?
<laughs> Idę ci pokazać, no kurwa chodź.
Co?
A. Ale fajne.
Abigail.
Ale fajne.
A.
No tak.
To co, zostajesz summonerem?
Nie, ale mam zamiar z tego korzystać.
Okej.
Zużywa tylko dziewięć many, przywołuje przyjaznego ducha, aby
Okay. Wywróć mi go na chwilę, wywróć mi go na chwilę. No wywróć mi na, na chwilkę.
Kotowaru, kotowaru.
Ja go raz użyję.
Nie.
Tak to jest z Don't Starve'a. No wywróć, to ty będziesz miał i ja. Jak pokonamy już pierwszego bossa, zajmiemy się rozbudową, w sensie jedna osoba będzie chodzić po kopalniach, siema to ja, a druga osoba pobuduje domki, okej?
Siema to ja.
Okay? To ty.
<laughs> Podora. Przedmiot wyglądu. Werset Pulse. Jakiś, nie wiem co to. Weź zaczkę można zagrać.
Mordo, nie ma nic, zupełnie nic wartościowego.
Dobra, gotowy?
E, jeszcze nie? Dobra. Zajebiście.
<laughs>
Propos bycia gotowym. O kur... Czemu te granaty tak późno wybuchają?
mm, I don't know.
Co jest? A. Zabiłem się swoim granatem, kurwa.
<laughs>
Nie sądziłem, że one aż tak późno wybuchają. Taktyka pod granaty nawet nie działa, jak jesteśmy tacy słabi.
Cicho, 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 cicho. Bijemy go normalnie, pa. Drama będzie miał pół H P.
Okay.
Abigail odwraca uwagę i napierdziela te jego małe gówno. Więc to jest dobry, dobra, dobra ona jest.
Ja też tak robię, ja też tak robię, no. E, te małe gówna mnie napierdzielają. A w slime, a nie pod. Okej, to nabiera sensu. Mm. Nadal. To kolejna próba, gdzie się wywalimy po prostu.
Idziesz tu.
Nie, bo nie żyję.
A. No to...
Ale za chwilę będę mógł podejść. Już biegnę, tylko nie uciekaj zbyt szybko, co nie?
Jestem już tysiąc kroków, więc...
Wiem, widzę. I coraz bardziej się oddalasz, niż ja do ciebie mogę iść.
No bo on szybki jest.
No wiem, wiem. W bestiariusz? Wiesz co, najpierw postaram się do niego pobiec i mu pomóc, a później się w ogóle... Ty tepnij się. Jezu, jak ty jesteś mądry, tu masz łeb. E, czekaj, Denzi! O, tu jest, dobra, zajebiście.
Prawie sam go zbiłem, pozdro. Nie?
E, chcesz się zająć już zaczęciem budowania jednego domu na ten? Na pustyni i rozbudowania domu na lesie, a ja pójdę kopać w dżungli?
No, no dobra.
Dobra, chcesz mi dać budki?
Nie. Dobra, mogę dać ci budki.
To nie dawaj. Nie, nie. To nie dawaj.
<laughs> Dobra, to nie.
Co jeszcze jest potrzebne do tego grappling hooka?
Mogę z kamienia budować?
Kowadło. Kowadło.
Uznam to za tak.
Okay. E, ta, tak, możesz z kamienia. To już... Później to się będzie kiedyś w przyszłości poprawiać. O, hak wspinaczkowy, zajebiście. Dobra, dziękuję. Ty, Denzi, będę miał dla ciebie grappling hooka.
O, ale fajnie.
Zostawiam ci go w skrzynce. Teraz taki progres robimy.
<laughs> Dobry. Ja tylko przypomnę ci, że mamy półtora, półtora godziny już streamujemy, nie?
Mówiłem to dziesięć razy. Dzisiaj. A, no, jeszcze dziesięć minut i kończymy.
Ta, i jedyne co zrobiliśmy, to ty zdobyłeś jakąś tam zbroję z dupy i hełm z dupy i grappling hooka.
Hełm. Hełm. I to tyle.
I ty mi coś tu <laughs> mówisz o progresie.
I, ale za to wy, ale za to odkryliśmy, gdzie jest dżungla i wyjebaliśmy się z większości naszych materiałów.
Ta.
<laughs> Czyli jesteśmy na minus.
<laughs> Można to nazwać jakimś progresem wstecznym, nie? Cześć.
Co, chciałbyś grappling hooka? W skrzynce ci zostawiłem.
Patrz to. Stół warsztatowy.
Pato. Wędrowny kupiec z Rolling nadchodzi.
Co to jest stół warsztatowy? A, to po prostu to samo, tylko z drewna innego.
Najlepsze jest to, że ja odnoszę wrażenie, że mi nawet lepiej idzie w tym Isaacu, jak streamuję, co nie?
Nie, jaki regres? To nie jest regres. My robimy progres wsteczny.
My nie no, my nie robimy ani regresu, ani progresu, my robimy po prostu gres.
<laughs> Robimy po prostu gres.
Słuchaj. Co na sawannie będzie? Nie mam pojęcia, co będzie na sawannie. My, no, gres i tyle. My stoimy w miejscu.
Ta.
Nie jest dobrze, ale nie jest też źle. Czyli jest super.
Bombowo jest. Jak przerobić kamień na ścianę?
Jak kamień? Nie wiem. W stole warsztatowym pewnie?
Jestem ślepy? Ściana. A jest tutaj kamienna ściana. No. Jestem ślepy.
Oczywiście.
Robimy dres.
Ty, ale grappling hook jest O P, tylko ja nie potrafię z niego korzystać.
Nie miałeś mi go dać.
No to powiedziałem, że zostawiłem ci go w skrzynce.
A, ma to sens.
Idę do ciebie i zrobimy jak w starych seriach z Minecrafta. Ludzie robili, że ustawiali się obok siebie i kończyli tak odcinek. Nie, zabij ich. Dobra, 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 dobra. Ale patrz, jaki jest sukces. Na pierwszym streamie byśmy tu jeszcze zginęli. No to co, dziękuję za przybycie, dziękuję Arturek za posiedzenie i za wszystkie wiadomości. Zapraszam na kolejne streamy, które będą, myślę, że no raczej częściej teraz, bo już mam w pracy luzik, więc dzięki i bye, do następnego.
Papa, bye bye.